Cześć, witajcie w naszym szkolnym programie. Dzisiejszy program w całości poświęcamy wybitnemu człowiekowi, którym był właśnie Wladyslaw Biegański.
Wladyslaw Biegański urodził się 28 kwietnia 1857 roku w miasteczku Grabów w powiecie ostrzeszowskim. Był synem Tomasza i Bibianny z Danielowiczów. Właśnie matka Bibianna obudziła we Władysławie kult książki. Skromna gospodyni domowa interesowała się literaturą piękną i mimo nawału prac domowych oraz zajęć związanych z wychowywaniem dzieci, 5 córek i 3 synów, potrafiła zawsze znaleźć czas na lekturę. Według Biegańskiego najmilsze jego wspomnienia z okresu wczesnego dzieciństwa to chwile spędzone wspólnie z matką na czytaniu opowiadań i powieści. Ojciec jego prowadził początkowo warsztat ślusarski, a w późniejszym okresie życia, gdy rodzina przeniosła się do Janowa, zajmował się piwowarstwem.
Doktor Biegański, będąc naszym rówieśnikiem, niewiele się od nas różnił. Lubił broić podobnie jak my. Okazuje się nawet, że nie był zbytnio zdolny.
Jako kilkuletni chłopiec nie wykazywał jakichś szczególnych uzdolnień i nic nie wskazywało na to, że w przyszłości będzie autorytetem w wielu dziedzinach. Zmieniło się to, gdy Biegański miał około 12 lat.
Miał niezwykły pęd do nauki jako dziecko. Miał fenomenalną pamięć, ale jak poszedł do gimnazjum w Piotrkowie Trybunalskim, to na początku był uczniem bardzo przeciętnym. I ja tu może przeczytam Państwu, co napisał o sobie w swojej biografii. Umysłowo rozwijałem się powoli. W drugiej klasie gimnazjalnej, do której od razu wstąpiłem, nie do pierwszej, tylko do drugiej, bo chodził wcześniej do prywatnej szkoły, przesiedziałem 2 lata, czyli został w tej drugiej klasie, musiał ją powtarzać drugi raz. Później przechodziłem co rok z klasy do klasy, ale początkowo byłem zawsze tylko uczniem średnim. Niezbyt dobrze się uczył. Pamiętam, że jeszcze w piątej klasie nie mogłem żadną miarą zrozumieć z łaciny przemiany gerandium na gerandivum. I wtedy, w tym okresie, w tej piątej klasie był po prostu łobuzem, jak podają źródła. Dopiero od szóstej klasy zacząłem się szybko rozwijać. Tak pisze o sobie ten genialny człowiek. A w ósmej klasie byłem już pierwszym uczniem. I rzeczywiście od tej tutaj szóstej klasy on zaczął się wyróżniać, a w siódmej, ósmej klasie był prymusem.
Mimo że on na początku był tym uczniem takim, jak mówi, bardzo umysłowo rozwijałem się powoli. <laughs> To są jego słowa o sobie, prawda? No, miał fenomenalną pamięć i niezwykłe zdolności.
Jak duży wpływ ma nauczyciel na rozwój ucznia, dr Biegański przekonał się na własnym przykładzie. To właśnie oni rozwinęli w nim zainteresowania.
Nauczyciele rozwinęli w nim zainteresowania w odpowiedni sposób. Właśnie trafił na dobrych, wspaniałych nauczycieli w tym gimnazjum piotrkowskim. To z przeciętnego ucznia zrobił się prymus i niezwykle prężny naukowiec, którego dzieła są ponadczasowe, szczególnie te z filozofii i etyki lekarskiej.
Zobaczcie teraz dom doktora Biegańskiego. Niestety, obecnie jest tam sklep z dywanami. Doktor Biegański zmarł 29 stycznia 1917 roku i został pochowany na cmentarzu Kule.
29 stycznia 1917 roku o godzinie 14:30 w domu przy ulicy Teatralnej 32 Władysław Biegański umiera na dusznicę bolesną. Obecni przy zgonie są żona Mieczysława oraz dr Edward Kohn wraz z synem. 1 lutego 1917 roku Władysław Biegański zostaje pochowany na cmentarzu Kule w Częstochowie.
Mam nadzieję, że zyskaliście dużo więcej wiedzy o tym wybitnym częstochowianinie, którym był właśnie Władysław Biegański. Ja się już z wami żegnam. Cześć!